30 sekund później Viktor Orban wypowie zdanie, które zmieni całą mapę polityczną Europy Wschodniej. W sali szczytowej w Budapeszcie napięcie osiągnęło punkt krytyczny. Węgierski premier przez ostatnie 10 lat był niekwestionowanym liderem regionu. Teraz siedział naprzeciwko Karola Nawrockiego, nowego prezydenta Polski, i czuł, jak jego pozycja się chwieje. To, co miało być rutynowym spotkaniem Grupy Wyszehradzkiej, zamieniło się w brutalną walkę o wpływy. Viktor Orban przez ostatnie miesiące obserwował z rosnącym niepokojem meteoryczny wzrost popularności Nawrockiego na arenie międzynarodowej. Każda konfrontacja polskiego prezydenta z europejskimi liderami kończyła się sukcesem. Putin został upokorzony, Macron zdemolowany, Scholz zmiażdżony. Media światowe pisały o polskim fenomenie, a Nawrocki stawał się symbolem nowego przywództwa w Europie. Dla Orbana, który przez dekadę budował swoją pozycję jako niekoronowany król Europy Środkowo-Wschodniej, było to nie do zniesienia. Dziś w Budapeszcie, swoim rodzinnym gnieździe, Orban postanowił pokazać młodemu Polakowi, kto naprawdę rządzi w tym regionie. Plan był prosty, ale skuteczny. Najpierw zdyskredytuje agresywną dyplomację Polski jako zagrożenie dla stabilności regionu. Potem podkreśli swoją dekadę doświadczenia i mądrości politycznej. Na koniec zademonstruje, że prawdziwy lider to on, Viktor Orban, a nie jakiś nowy gracz na scenie. Ale Viktor Orban nie przewidział jednego. Karol Nawrocki przyszedł na tę konferencję doskonale przygotowany. Nie tylko znał węgierskie argumenty z wyprzedzeniem, ale również miał gotową strategię, która miała na celu definitywne zakończenie węgierskiej hegemonii w regionie. To, co miało być lekcją pokory dla Polski, stanie się końcem ery Orbana. Premier Czech i premier Słowacji siedzieli w ciszy, obserwując to, co miało się stać największą konfrontacją w historii Grupy Wyszehradzkiej. Obaj wiedzieli, że dzisiejsze spotkanie wyłoni prawdziwego lidera regionu. Pytanie brzmiało tylko, czy będzie to doświadczony Orban, czy charyzmatyczny Nawrocki. Orban rozpoczął spotkanie pewnym siebie tonem, który przez lata stał się jego znakiem rozpoznawczym. Szanowni przyjaciele, powiedział, rozglądając się po sali z wyrazem superiority na twarzy. Dzisiaj musimy podjąć ważne decyzje dotyczące przyszłości naszego regionu. Grupa Wyszehradzka przez ostatnie 10 lat osiągnęła niespotykany sukces dzięki stabilnemu przywództwu i doświadczonej dyplomacji. Pierwsze ukłucie było subtelne, ale wszyscy w sali je zauważyli. Orban mówił o stabilnym przywództwie, patrząc przy tym znacząco na Nawrockiego. Węgierski premier kontynuował. Niestety, w ostatnim czasie obserwujemy pewne niepokojące tendencje. Niektóre kraje naszego regionu wybierają drogę konfrontacji zamiast konstruktywnego dialogu. Ta strategia, choć może przynosić krótkoterminowe korzyści medialne, zagraża długoterminowej stabilności, którą tak ciężko budowali. Atmosfera w sali zgęstniała. Każdy wiedział, że Orban mówi o Polsce i jej nowej, asertywnej polityce zagranicznej. Nawrocki słuchał w milczeniu, robiąc notatki, ale jego spokój zaczynał irytować węgierskiego premiera. MY, jako dojrzali politycy, ciągnął Orban, podnosząc głos, musimy pamiętać, że dyplomacja to sztuka kompromisu, nie wojna medialna. Europa potrzebuje partnerów, którzy potrafią negocjować, a nie tylko krzyczeć i grozić. W tej dziedzinie mam dziesięcioletnie doświadczenie i wiem, jak skutecznie bronić interesów naszych narodów. Teraz atak stał się jawny. Orban nie tylko krytykował polską politykę, ale też sugerował, że Nawrocki jest niedoświadczonym amatorem. Czeski i słowacki premier wymienili nerwowe spojrzenia. Czy Nawrocki odpowie na ten atak? Oczywiście, dodał Orban z ironicznym uśmiechem, młodzi politycy muszą się uczyć. To naturalne, ale nauka powinna odbywać się pod okiem doświadczonych mentorów, a nie poprzez chaotyczne eksperymenty na arenie międzynarodowej. To była już otwarta zniewaga. Orban nazwał Nawrockiego niedojrzałym uczniem, który potrzebuje jego przewodnictwa. Sala zamarła w oczekiwaniu na reakcję polskiego prezydenta. Nawrocki powoli odłożył długopis, spojrzał na swoje notatki, a potem uniósł wzrok na Orbanie. W jego oczach błysnęło coś, co sprawiło, że węgierski premier instynktownie się spieszył. Panie premier Orban, powiedział Nawrocki spokojnym, ale lodowato chłodnym głosem. Dziękuję za te cenne uwagi o doświadczeniu i dojrzałości politycznej. Pozwolę sobie odnieść się do kilku punktów, które pan poruszył. Nawrocki wstał z miejsca, ale nie po to, żeby wyjść. Wstał po to, żeby zdominować salę. Mówi pan o stabilnym przywództwie i 10 latach doświadczenia. Rzeczywiście, to imponujące. Ale pozwolę sobie zadać pytanie, jakie są konkretne osiągnięcia tego doświadczenia? Orban zmarszczył brwi. To nie był kierunek rozmowy, którego się spodziewał. Przez 10 lat pańskich rządów, kontynuował Nawrocki, Brexit się wydarzył, a Węgry nie były w stanie go powstrzymać. Trump został prezydentem USA i zdemolował relacje transatlantyckie, a Węgry nie były w stanie tego naprawić. Putin napadł na Ukrainę, a Węgry, cóż, Węgry kupują rosyjski gaz i blokują sankcje. Każde zdanie uderzało jak młot. Orban próbował przerwać, ale Nawrocki kontynuował bez litości. Mówi pan o sztuce kompromisu. Wspaniałe, czy kompromisem było podpisanie umowy na chińskich inwestycji, które uzależniły Węgry od Pekinu? Czy kompromisem było wetowanie unijnych sankcji wobec Rosji? Czy kompromisem było antagonizowanie Waszyngtonu i Brukseli jednocześnie? Orban otworzył usta, żeby odpowiedzieć, ale Nawrocki nie skończył. A jeśli mówimy o nauce młodych polityków, Nawrocki uśmiechnął się chłodno, to pozwolę sobie przypomnieć kilka faktów historycznych. To, co nastąpiło potem, przeszło do historii dyplomacji jako jeden z najbrutalniejszych ataków w dziejach Grupy Wyszehradzkiej. Panie Orban, Węgry w 1956 roku powstały przeciwko Związkowi Radzieckiemu. To był akt wielkiej odwagi, ale powstanie było osamotnione. Świat patrzył, jak sowieckie czołgi wjeżdżają do Budapesztu i nikt nie pomógł. Węgry przegrały, bo były same kropki. Orban pobladł. Nawrocki kontynuował, a jego głos nabierał siły. Polska w 1989 roku nie tylko powstała przeciwko komunizmowi. Polska pociągnęła za sobą całą Europę Wschodnią. Solidarność nie była tylko polskim ruchem, była iskrą, która zapaliła całą stronę żelaznej kurtyny. Węgry też się uwolniły, ale dzięki polskiej inicjatywie. To przeszłość, wykrzyknął Orban, próbując odzyskać kontrolę. Dobrze, porozmawiajmy o teraźniejszości, odpowiedział Nawrocki spokojnie. Wojna w Ukrainie. Największy kryzys bezpieczeństwa w Europie od 1945 roku. Jak zareagowała Polska? Przyjęliśmy 4 miliony ukraińskich uchodźców. Przekazaliśmy 50 miliardów dolarów pomocy. Oddaliśmy połowę naszego uzbrojenia. Ryzykowaliśmy własne bezpieczeństwo dla europejskiej solidarności. Orban próbował coś powiedzieć, ale Nawrocki kontynuował. A Węgry? Węgry nadal kupują rosyjski gazowa. Węgry blokują dostawy broni do Ukrainy. Węgry są jedynym krajem NATO, który nie pomaga ofierze rosyjskiej agresji. To jest pańskie doświadczone przywództwo? Sala eksplodowała napięcie. Premier Czech zaczął kiwać głową z aprobatą. Premier Słowacji robił notatki. Orban został publicznie zdemolowany przed swoimi sojusznikami. Ale to nie wszystko, ciągnął Nawrocki. Mówi pan o ekonomicznym sukcesie Węgier. Sprawdźmy fakt. PKB Polski jest 3 razy większy od węgierskiego. PKB per capita Polski właśnie prześcignął węgierski. Wzrost gospodarczy Polski jest stabilny, podczas gdy węgierski faluje w zależności od unijnych funduszy. Orban zaciskał pięści pod stołem. A jeśli chodzi o dyplomację, Nawrocki zrobił pauzę dla efektu. W ciągu 3 miesięcy mojej prezydentury rozmawiałem z Bidenem 4 razy, z Macronem 3 razy, z kanclerzem Niemiec 2 razy. Ile razy w tym roku rozmawiali z panem? O ile wiem, pan jest persona non grata w Waszyngtonie i persona niepożądana w Brukseli. To było śmiertelne cięcie. Orban rzeczywiście był izolowany przez głównych zachodnich liderów. Viktor, powiedział Nawrocki, przechodząc na bardziej osobisty ton, przez 10 lat budował pan pozycję lidera regionu poprzez konfrontację z Zachodem. To działało, gdy Trump był prezydentem i EU była osłabiona. Ale czasy się zmieniły. Biden jest proamerykański, Macron pragnie europejskiej jedności, Niemcy chcą stabilności. W tym nowym świecie pańska strategia jest przestarzała. Orban próbował ripostować, Węgry bronią suwerenności. Nie będziemy wasalami Brukseli. Suwerenność? Nawrocki zaśmiał się. Viktor, Węgry otrzymują więcej funduszy unijnych per capita niż jakikolwiek inny kraj. 85% węgierskich inwestycji infrastrukturalnych to pieniądze UE. Jak można mówić o suwerenności, gdy jest się ekonomicznie uzależnionym? To był cios w serce węgierskiej argumentacji. Polska też otrzymuje fundusze UE, próbował Orban. Tak, ale Polska daje też więcej niż otrzymuje w netto. Jesteśmy donorem netto do budżetu UE. A Węgry? Węgry są największym beneficjentem netto w historii Unii. Kto z nas jest bardziej suwerenny? Orban milczał. Liczby były bezlitosne. A teraz, powiedział Nawrocki, przejdźmy do sedna sprawy. Viktor, mówi pan o swoim dziesięcioletnim przywództwie w regionie. Ale jakie są efekty tego przywództwa? Grupa Wyszehradzka jest bardziej podzielona niż kiedykolwiek. Czechy i Słowacja dystansują się od węgierskiej polityki. Polska idzie własną drogą. Gdzie jest ta jedność, którą miał pan budować? Premier Czech potaknął. To była prawda, którą wszyscy wiedzieli, ale nikt nie miał odwagi wypowiedzieć. Problem nie leży w różnicach zdań, kontynuował Nawrocki. Problem leży w stylu przywództwa. Pan próbuje dyktować warunki zamiast budować konsensus. Pan myśli, że Grupa Wyszehradzka to pańskie królestwo, a my jesteśmy pańskimi wasalami. Orban zerwał się z miejsca. To obraźliwe. Ja budowałem tę grupę. Nie, Viktor, odpowiedział Nawrocki spokojnie. Pan próbował tę grupę kontrolować. To nie to samo, kropka. I wtedy padły słowa, które zmieniły wszystko. Viktor, pozwolę sobie przypomnieć podstawową różnicę między Węgrami a Polską. Węgry w 1956 roku powstały przeciwko opresji i przegrały, bo były same. Polska w 1989 roku powstała przeciwko opresji i wygrała, bo pociągnęła za sobą innych. Pan reprezentuje mentalność 1956 roku, heroiczną, ale samotną. Ja reprezentuję mentalność 1989 roku, zwycięską, bo opartą na współpracy. Sala zamarła. To było więcej niż polityczne starcie. To było starcie dwóch filozofii przywództwa. W dzisiejszym świecie, ciągnął Nawrocki, potrzebujemy lidera, który potrafi jednoczyć, a nie dzieli. Lidera, który buduje sojusze, a nie pali most. Lidera, który myśli strategicznie, a nie tylko taktycznie. Orban próbował ostatniej kontrataku. Młody jest, nie rozumiesz skomplikowania europejskiej polityki. Viktor, odpowiedział Nawrocki z uśmiechem, jestem wystarczająco młody, żeby mieć energię na zmiany, ale wystarczająco mądry, żeby uczyć się z cudzych błędów. A pańskie 10 lat to encyklopedia błędów, z których można się uczyć. To była egzekucja polityczna. Ale główny problem, dodał Nawrocki, nie leży w pańskim wieku ani doświadczeniu. Problem leży w pańskiej mentalności. Pan myśli, że Europa to gra o sumie zerowej, albo my wygrywamy, albo oni. Ja myślę, że Europa to projekt wspólnego wygrywania. Premier Czech wstał i zaczął bić brawo. Po chwili dołączył do niego premier Słowacji. Orban stał oszołomiony, patrząc, jak jego dziesięcioletnia hegemonia rozpada się na jego oczy. Panowie, powiedział Nawrocki, zwracając się do całej sali, proponuję demokratyzację Grupy Wyszehradzkiej. Rotacyjne przewodnictwo co 6 miesięcy. Decyzje podejmowane konsensusem. Żadnemu krajowi nie wolno dyktować warunków pozostałych. Popieram, powiedział premier Czech. Ja również, dodał premier Słowacji. Orban patrzył na nich z niedowierzaniem. To zdrada, przez lata walczyliśmy razem. Viktor, powiedział Nawrocki łagodnie, nikt pana nie zdradza. Po prostu czas demokracji dotarł do Grupy Wyszehradzkiej. Pan może zostać częścią tej demokratycznej przyszłości lub może zostać reliktem autorytarnej przeszłości. Orban rozejrzał się po sali. Wiedział, że przegrał. Wiedział, że jego era się skończyła. Miał dwie opcje: wyjść z godnością lub zostać i zaakceptować nowe warunki. Jakie są szczegóły tej demokratyzacji? Zapytał przez zaciśnięte zęby. Proste, odpowiedział Nawrocki. Każdy kraj ma równy głos. Przewodnictwo rotacyjne. Decyzje wymagają zgody co najmniej trzech krajów. W sprawach Ukrainy, solidarność z zachodnią pomocą. A jeśli Węgry nie będą mogły się zgodzić na niektóre punkty, to będziemy działać jako V3. Drzwi zawsze będą otwarte dla Węgier, ale nie będziemy czekać w nieskończoność. Orban wiedział, że nie ma wyboru. Grupa Wyszehradzka bez Węgier to byłaby katastrofa dla jego pozycji w kraju i na arenie międzynarodowej. Dobrze, powiedział cicho, akceptuję nowe zasady. Doskonale, uśmiechnął się Nawrocki. W takim razie, zgodnie z rotacyjnym przewodnictwem, pierwszym przewodniczącym nowej, demokratycznej Grupy Wyszehradzkiej zostanie Polska, powiedział premier Czech. Karol Nawrocki, dodał premier Słowacji. I tak, w ciągu 3 godzin, dziesięcioletnia era Viktora Orbana jako hegemon Europy Środkowo-Wschodniej dobiegła końca. Na jej miejsce narodziła się nowa era, era demokratycznej współpracy pod polskim przywództwem. Ale historia nie kończyła się na tej sali w Budapeszcie. Tego samego wieczora Nawrocki otrzymał telefon od Joe Bidena. Karol, gratulacje. Ameryka cieszy się z demokratycznych zmian w Grupie Wyszehradzkiej. Następnego dnia zadzwonił Emmanuel Macron. Mon ami. Francja jest gotowa na bliższą współpracę z nowym przywództwem V4. Trzeciego dnia telefon przyszedł od kanclerza Niemiec. Herr Nawrocki, Niemcy wspierają demokratyczną transformację regionu. W ciągu tygodnia Karol Nawrocki otrzymał zaproszenia do Waszyngtonu, Paryża, Berlina, Londynu i Rzymu. Nowy lider Europy Środkowo-Wschodniej był mile widziany w każdej stolicy zachodniego świata. Viktor Orban, siedząc w swoim biurze w Budapeszcie, obserwował tę transformację z goryczą. Jego dekada supremacji skończyła się w jednym popołudniu, ale być może, w głębi serca, wiedział, że Nawrocki miał rację. Może czas autorytarnego przywództwa rzeczywiście się skończy. Tydzień później, podczas pierwszego spotkania Grupy Wyszehradzkiej pod polskim przewodnictwem, Orban podszedł do Nawrockiego. Jak to zrobiłeś? Zapytał. Co konkretnie, Wiktor? Jak tak łatwo zniszczyłeś to, co budowałem przez 10 lat? Nawrocki położył rękę na ramieniu węgierskiego premiera. Wiktor, ja niczego nie niszczyłem. Ja tylko pokazałem, że są lepsze sposoby budowania. Pan budował królestwo, ja buduję wspólnotę. Orban pokiwał głową w zamyśleniu. A jeśli się mylisz? A jeśli ta demokratyczna Grupa Wyszehradzka się rozpadnie, to będzie znaczyło, że demokracja nie była wystarczająco silna. Ale wolę zaryzykować porażkę w demokracji niż odnosić zwycięstwa w autorytaryzmie. I tak rozpoczęła się nowa era w Europie Środkowo-Wschodniej. Era, której symbolem stał się nie autorytarny władca z Budapesztu, ale demokratyczny lider z Warszawy. Ale prawdziwa rewolucja dopiero się zaczynała. W ciągu następnych 2 tygodni efekt dominy rozlał się po całej Europie Środkowej. Premier Czech Petr Fiala ogłosił publicznie poparcie dla nowego modelu Grupy Wyszehradzkiej opartego na polskim przywództwie demokratycznym. Słowacka premier Denisa Sakowa wydała oświadczenie, w którym podkreśliła, że era jednoosobowych decyzji V4 należy do przeszłości. Najbardziej bolesne dla Orbana było to, co wydarzyło się w samych Węgrzech. Węgierskie media, które wcześniej bezkrytycznie wspierały jego politykę, zaczęły zadawać niewygodne pytania. Czy premier Orban stracił pozycję lidera regionu? Pytał największy węgierski dziennik. Dlaczego Czechy i Słowacja wolą słuchać Warszawy niż Budapesztu? Zastanawiał się inny. Jeszcze gorzej było w europejskich stolicach. W Brukseli urzędnicy UE nie ukrywali zadowolenia ze zmiany przywództwa w Grupie Wyszehradzkiej. Nareszcie mamy do czynienia z konstruktywnym partnerem z Europy Środkowej, komentował jeden z wysokich rangą urzędników Komisji Europejskiej. Emmanuel Macron podczas konferencji prasowej stwierdził, Francja z zadowoleniem przyjmuje demokratyczną transformację V4 pod polskim przewodnictwem. W Waszyngtonie reakcja była jeszcze bardziej entuzjastyczna. Departament Stanu wydał oficjalne oświadczenie. Stany Zjednoczone gratulują Polsce objęcia przewodnictwa w Grupie Wyszehradzkiej i wspierają demokratyczne reformy w tej ważnej organizacji regionalnej. Jake Sullivan, doradca do spraw bezpieczeństwa narodowego, zadzwonił osobiście do Nawrockiego. Panie prezydencie, Ameryka widzi w Polsce prawdziwego lidera transatlantyckiego w regionie. Ale najciekawsza była reakcja z Moskwy. Putin, który przez lata liczył na węgierską obstrukcję w kwestiach antyrosyjskich, nagle stracił swojego głównego sojusznika w Europie Środkowej. Kremlowskie media zaczęły atakować polską ekspansję i antyrosyjski przewrót w Budapeszcie. To była najlepsza rekomendacja dla nowego przywództwa. Miesiąc po budapeszteńskim starciu, podczas pierwszego oficjalnego szczytu V4 pod polskim przewodnictwem, który odbył się w Krakowie, różnica była uderzająca. Zamiast napięcia i ukrytych animozji, panowała atmosfera konstruktywnej współpracy. Czechy zaproponowały wspólny program obronny. Słowacja przedstawiła plan energetyczny dla całego regionu. Nawet Węgry, chociaż z rezerwą, przedstawiły własne inicjatywy. Viktor Orban, siedzący przy stole jako równoprawny partner zamiast dominujący przywódca, wyglądał na człowieka, który wciąż nie mógł uwierzyć w to, co się stało. Podczas przerwy podszedł do Nawrockiego. Karol, nadal nie rozumie. Skąd wiedziałeś, że Czechy i Słowacja będą cię popierać? Nawrocki uśmiechnął się. Wiktor, to nie była wiedza. To była wiara w demokrację. Przez 10 lat zmuszałeś ich do podporządkowania się twoim decyzjom. Dałem im wybór, a ludzie zawsze wybierają wolno. A jeśli ja też chcę być częścią tej nowej V4, jesteś częścią, Wiktor. Zawsze byłeś. Po prostu teraz jesteś równoprawnym partnerem, nie jedynowładcą. To spotkanie w Krakowie pokazało, jak bardzo zmieniła się dynamika regionu. Kiedy przyszło do głosowania nad wspólną deklaracją w sprawie Ukrainy, po raz pierwszy w historii wszystkie cztery kraje zagłosowały jednomyślnie za wsparciem dla Kijowa. Nawet Węgry, pod presją nowej demokratycznej dynamiki, zgodziły się na kompromisowe rozwiązanie. 3 miesiące później wpływ tej zmiany był widoczny daleko poza granicami V4. Estonia i Łotwa zwróciły się z oficjalną prośbą o status obserwatora w Grupie Wyszehradzkiej. Rumunia zaproponowała rozszerzenie współpracy. Nawet Ukraina, mimo wojny, wydała oświadczenie o chęci przyszłego członkostwa w demokratycznej V4. To jest przyszłość Europy Środkowej, powiedział Nawrocki podczas inauguracji nowego formatu V4. Nie hegemonia jednego kraju, ale współpraca równych partnerów. Nie autorytarne przywództwo, ale demokratyczny konsensus. Viktor Orban Obecny na ceremonii, słuchał tych słów z mieszanymi uczuciami. Z jednej strony boleśnie zdawał sobie sprawę ze straty swojej dominującej pozycji. Z drugiej strony nie mógł zaprzeczyć, że nowy model faktycznie działał lepiej. 6 miesięcy po budapeszteńskim starciu, w ankiecie przeprowadzonej przez największy think tank w Europie Środkowej, Karol Nawrocki został uznany za najbardziej wpływowego polityka regionu. Viktor Orban znalazł się na czwartym miejscu, po raz pierwszy od dekady poza podium. Ale może największą lekcją z tego starcia było coś innego. Viktor Orban przez 10 lat budował swoją pozycję poprzez konfrontację i dominację. Karol Nawrocki zniszczył tę pozycję w jednej rozmowie, używając faktów, logiki i wizji lepszej przyszłości. To była lekcja dla całej Europy. Prawdziwa siła nie leży w zdolności do dominowania, but w zdolności do inspirowania. I tego dnia, w Budapeszcie, inspiracja pokonała dominację. A historia pokazała, że czasami wystarczy jedna rozmowa, żeby zmienić całą mapę polityczną kontynentu.